Poniedziałek, trzydziesty tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu święty Paweł pisze do Rzymian, że wszyscy, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w których możemy wołać Abba, Ojcze. A więc z jednej strony mamy coś takiego, że mamy w sobie lęk, mamy w sobie bojaźń, mamy w sobie takiego ducha, który sprawia, że nie jesteśmy pewni ani przyszłości, ani teraźniejszości. A z drugiej strony, jeżeli jesteśmy poddani Duchowi Świętemu, jeżeli jesteśmy poddani temu Duchowi, który, którego dał nam Bóg, to, to mamy ufność, że przecież Pan Bóg jest na tym świecie, że przecież jesteśmy w Jego ramionach, że przecież nie umrzemy wcześniej niż Pan Bóg tego chce, że przecież On jest naszym Ojcem, a skoro mamy takiego Ojca, to czemu my dzieci się martwimy o przyszłość, czemu my dzieci się lękamy? Przecież małe dzieci widać, że one się dużo mniej lękają, jak się wtulą w ramiona ojca, matki, jak są blisko kogoś, kogo wiedzą, że jest mocniejszy, że jest większy. A przecież każda ojciec, każdy ojciec czy każda matka jest dużo mniej wszechmogący niż Pan Bóg. Cały problem, żebyśmy tego ducha lęku czy bojaźni, który mamy, który przychodzi, można powiedzieć, z życiem, z wątpliwościami, z niepewnościami, żebyśmy zastępowali właśnie Duchem, Duchem Świętym, Duchem, który nam będzie przypominał, że Bóg jest naszym Ojcem. Po to przecież modlimy się codziennie, po to mówimy Ojcze Nasz, bo jak człowiek powtarza Ojcze Nasz, Ojcze Nasz, Ojcze Nasz, to może w końcu wierzy, że Bóg jest Ojcem, a my jesteśmy naprawdę Jego dziećmi. Jesteśmy dziećmi kogoś tak pewnego, tak kochającego, że to powinno dawać nam dużo, dużo pokoju serca. Psalmista zaczyna od słów: Bóg wstaje i rozpraszają się Jego wrogowie, pierzchają przed Jego obliczem ci, którzy Go nienawidzą. Czy to znaczy, że Bóg siedzi? Bóg wstaje znaczy Bóg zaczyna działać. Siedzi znaczy na, czasem może oznaczać, że sądzi, a czasem może oznaczać, że jest nieaktywny, że jeszcze nie działa. To sformułowanie, że Bóg wstaje, pokazuje, że dopóki Pan Bóg nie zadziałał, to był taki czas, że ci, co nienawidzą, ci, co są wrogami, oni sobie poczynali tak, jak chcieli. I to też może być w życiu widoczne, że trudno nam jest uwierzyć w to, że Bóg jest Ojcem, że Bóg jest wszechmogący, bo, bo na świecie ludzie naprawdę robią krzywdę innym ludziom, a Pan Bóg jakoś nie reaguje. Ale kiedy Pan Bóg zacznie reagować, to ci, którzy robią krzywdę, ci, którzy są wrogami, naprawdę mają się czego obawiać. I to jest kwestia tylko czasu. Głęboko w to wierzymy, że ostateczna sprawiedliwość nastąpi na sądzie ostatecznym. Ale kto wie, nieraz jest tak, że za życia nawet ci, co byli łobuzami czy robili krzywdy, że już za życia spotkała ich sprawiedliwość. Mamy głęboko w nadzieję w przyszłość. Jesteśmy głęboko przekonani, że, że Pan Bóg prędzej czy później okaże się sprawiedliwym, tak żeby nie było tak, że zło rządzi światem, że krzywda rządzi światem i że ludzie mogą krzywdzić innych ludzi bezkarnie. Bóg jest, Bóg jest wszechmogący, tylko Bóg jest po prostu cierpliwy.
Ewangelia opowiada o tym, jak Jezus uzdrowił kobietę, która od osiemnastu lat chorowała. osiemnastu lat chorowała i to uzdrowienie spotyka się z krytyką, no bo została uzdrowiona w szabat. Ludzie bardziej patrzą czasem na przepisy niż na ludzi. Ale zwróćmy uwagę na ten szczegół osiemnastu lat. Była kobieta od osiemnastu lat, miała ducha niemocy. Kiedy to miało miejsce? Wtedy, kiedy Jezus nauczał w synagodze. Czy dlatego przyszła, że tam był Jezus? Nie wiem, ale może dlatego, że po prostu tam była synagoga. I kobieta, chociaż była chora, to od osiemnastu lat w czasie swojej choroby ciągle chodziła do synagogi. Tak jak mogła przyjść pochylona, tak jak mogła przyjść zgarbiona, tak jak mogła przyjść niezdrowa, ale przychodziła, bo chciała być w tym miejscu, w którym jest modlitwa, w którym jest bardziej obecny Pan Bóg, w którym ludzie tłumaczą, co jest napisane w prawie. Jest to dla nas taka jakaś zachęta, że nawet jak jesteśmy niepełnosprawni, jak jesteśmy niedowładający, nawet jak nam jest trudno, żebyśmy nie uciekali od modlitwy, żebyśmy, jak to jest możliwe, nawet starali się chodzić do kościoła, jak nie jest możliwe, to trwali na modlitwie, pomimo wszystko, bo, bo to trwanie na modlitwie pomimo wszystko, pomimo choroby, pomimo cierpienia, prędzej czy później skończy się cudem, albo cudem uzdrowienia, albo cudem takiego zaufania, które rozumie. Po co to wszystko, nawet jak nie rozumie, po co to wszystko. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.